Cześć! Zanim zacznę, mam do Was pytanie. Co w Polsce teoretycznie nie jest zabronione, ale lepiej tego nie robić?
Jak go kiedyś spotkam na ulicy, to mu nogi z dupy po...
Nie chodzi mi oczywiście o łamanie <laughs> prawa, ale bardziej to takie rzeczy, które mogą po prostu wywołać niezręczne sytuacje, zdziwienie, a czasami nawet złość. Odpowiedź znajdziecie w tym filmiku. W Polsce są pewne niepisane zasady, które każdy Polak przestrzega i zna ich przepisy, a jeśli ich nie znasz, no może na przykład jesteś obcokrajowcem jak ja, to możesz narazić się na nieprzyjemności.
Gdzie policja jest? Szukać chłopa!
W tym filmiku opowiem wam, czego w Polsce lepiej nie robić, oczywiście z mojego doświadczenia. I choć jestem w Polsce od 6 lat i przyjechałem tutaj z Mołdawii, <laughs> nauczyłem się tego wszystkiego metodą prób i błędów. Na początek coś, co może wydawać się zabawne, ale naprawdę może was kosztować sympatię wielu Polaków. I to jest krytykowanie pierogów.
Matko jedyna, nie, no idziesz do domu.
Kiedyś nagrywałem ten taki filmik i tam powiedziałem, że jeżeli chcę wybrać sobie danie z mięsem i ciastem, to między pielmieniami i pierogami raczej wybiorę pielmieni. I ja myślałem, że ludzie wezmą to jakby na luzie, bo tam dalej powiedziałem, że jeżeli bym chciał najeść się dobrych pierogów albo pielmieniów, to wybrałbym pierogi, bo na przykład ruskie lubię bardziej. No i cóż, to nie pomogło. I ludzie przestali subskrybować mój kanał i w tym filmiku nadal mam ujemną liczbę subskrypcji, więc odeszło kilka ludzi od mojego kanału, jak coś takiego powiedziałem. Jak rozumiem, w Polsce to jest coś więcej niż zwykłe jedzenie. To taki symbol tradycji, rodzinnych spotkań i po prostu dumy narodowej. I nie wiem, może krytyka pierogów <laughs> jest jak powiedzieć, że babcia gotuje kiepsko.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Może nawet jak z tym się nie zgadzam, to się okazuje, że publiczne <laughs> mówienie o tym w Polsce to jest nietaktowne. Kolejna rzecz, którą lepiej nie robić, to mówienie, że coś jest typowo polskie. Jak zrozumiałem, to sformułowanie może być bardzo drażliwe, bo Polacy sami czasami tak mówią, ale jak usłyszą to od obcokrajowca, to oj, no lepiej uważać.
Nie możecie muszę pokazać, że jest idiotą, że mam go w dupie i chętnie bym go pobił, możecie nawet puścić.
Przykład, często mówię o polskiej biurokracji i <laughs> teraz powiedział, że to jest typowo polskie. Zawsze komentarze nie są miłe z tego powodu. Może wydaje im się, że Polacy mają prawo krytykować swój kraj, ale jeżeli to robi ktoś z zewnątrz, to jest jak dotknięcie czułego punktu. O tym jeszcze porozmawiam w tym filmiku, o moim stosunku do tego. Idziemy dalej. W Mołdawii powiedzenie dzień dobry oczywiście jest uprzejmne, ale no czasami nawet można tego nie powiedzieć. W Polsce to absolutna podstawa. Chodzisz do sklepu? Dzień dobry. Wsiadasz do windy z sąsiadem? Dzień dobry. Wychodzisz? No to do widzenia. I brak tych słów może być odbierany jako brak kultury,
Panie, tak się nie robi.
Co pani o tym sądzi?
Bardzo źle.
ale też no, czasami spotykam się z sytuacjami w Polsce, kiedy ludzie tego nie mówią. Na początku nie zawsze o tym pamiętałem i może nawet trochę się bałem, że będzie dalej konwersacja, No a jak przyjechałem do Polski, no za bardzo po polsku nie mówiłem. Po jakimś czasie zrozumiałem, że Polacy bardzo dbają o grzeczność i jak nawet mówiłem bardziej z nimi po angielsku, no to dzień dobry i do widzenia już mówią po polsku. Nawet jak to jest tylko formalność, no warto ją zachować. I jak rozumiem, zwłaszcza w małych miastach i na wsi. Idziemy dalej. W Mołdawii, zwłaszcza wśród młodych ludzi, no często przechodzimy na ty. W Polsce jednak zwracanie do nieznajomych na ty może być odbierane jako brak szacunku. Pan i pani są formami grzecznościowymi, które podkreślają taki dystans i szacunek w tej relacji. I o tym już sporo razy mówiłem, że to bardzo mi się podoba. I o tym też trochę porozmawialiśmy w przepięknym podcaście, w którym był na enter.pl. Link do tego znajdziecie w opisie. Jak chcecie zobaczyć mnie w takiej bardziej luźnej rozmowie, no to zapraszam, tam jest godzina kontentu, omówiliśmy bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy. Kolejna rzecz, o której mi powiedzieli, jak uczyłem się na Politechnice Wrocławskiej, mieliśmy taki kurs przygotowawczy z języka polskiego, no i oczywiście tam było też o polskiej kulturze i tak dalej. I są kilka tematów, na temat których w Polsce się nie rozmawia, przynajmniej tak było napisane w tym podręczniku. To są zarobki, religie i uwaga, sukcesy reprezentacji polskiej w piłce nożnej.
Czuć aromat drewna.
Nam powiedzieli, że to są kontrowersyjne tematy i lepiej tego nie dotykać. Zarobki, no to są prywatne sprawy i ludzie niechętnie o tym mówią. Religia, no w Polsce to jest bardzo osobisty temat i dzielący. A piłka nożna? Cóż, krytykowanie reprezentacji Polski to jest bardzo prosta droga do wywołania takiej dyskusji, bardzo gorącej dyskusji, której lepiej unikać, jeżeli nie znasz temat na wylot. Robercik i Szczęsny w Barcelonie, super, fajnie, fajnie tam idzie, ale raczej, jak zrozumiałem, lepiej nie wspominać o ich sukcesach w reprezentacji. Zwłaszcza z ostatnimi wynikami na Euro i w Lidze Narodów. O, jeszcze kiedy Mołdawia wygrała z Polską.
Jesteśmy w mołdawskim piekle!
Wiecie, no dla mnie to był taki zaszczyt, że nasza reprezentacja Mołdawii wygrała. My jakby za dużo sukcesów w ogóle nie mamy i tam, że przegrywaliśmy 2-0, ja tam przyszedłem sobie do pracy, żeby podzielić się z tym <laughs> swoimi kolegami Polakami. Oczywiście nie przyszedłem do pracy w taki sposób, no jakby nie przyszedłem i nie machałem tak flagą, ale nadal. Ale spotkałem się z takim smutkiem w ich oczach, że zrozumiałem, że chyba lepiej nie mówić na ten temat. Idziemy dalej. W Mołdawii obchodzimy głównie urodziny, a imieniny no są, ale o wiele mniej popularne. W Polsce, jak zrozumiałem, imieniny są no ważnym elementem kultury. Jedziesz sobie tam tramwajem, to zawsze na tej tablicy będzie, kto dzisiaj ma imieniny. Każdy kalendarz, który znajdziesz w biurze, no to też ma swoje imieniny. Tam w ogóle dowiedziałem się, kiedy ja mam imieniny, bo nigdy ich nie obchodziłem w Mołdawii.
Idę.
Naprawdę, nie, no to siwy dym.
Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę idę. No.
I potem jak ludzie zaczęli mnie widzieć, na początku w ogóle nie zrozumiało, o co chodzi, a potem się okazało, że dzisiaj mam imieniny. I jak zrozumiałem, zapomnienie o imieninach bliskiej osoby może być czasami, bardzo rzadko, ale czasami odebrane jako brak szacunku. Więc nie zapominajcie o imieninach.
Sprawdzajcie w tramwajach i na kalendarzach. Następna rzecz, w Mołdawii zdejmowanie butów w domu no jest powszechne. W Polsce też to jest absolutna norma. Zdejmowanie butów oczywiście to nie tylko jest kwestia higieny, ale też szacunku do gospodarzy i ja raczej z tym problemów nie mam, <laughs> ale zdejmujcie buty w Polsce. Nie można nie zdejmować butów. Jednak jest jedna rzecz, której do dziś nie rozumiem. Dlaczego prawie wszyscy fachowcy, na przykład hydraulicy czy elektrycy, nie zdejmują butów, wchodząc do domu? Może ktoś z was mi to wyjaśni? Też jak przychodzą do mnie, to nie chcę krzyczeć na ludzi albo mówić im, co mają robić, ale na pewno u siebie w domu te buty ściągają, a jak przychodzą do kogoś, to nie, a jak jeszcze na ulicy jest deszcz, to potem mycie podłogi po nim, no <laughs> nie rozumiem tego. Zauważyłem też coś ciekawego. Polacy mogą narzekać na Polskę, ale obcokrajowcy raczej nie. Kiedy nagrywam filmy o pozytywnych aspektach życia w Polsce, to reakcje są oczywiście świetne, super komentarze, dużo wyświetleń i tak dalej. Ale jak wspomnę o czymś negatywnym, na przykład biurokracji, rynku pracy, cen mieszkań i tak dalej, to reakcje też są bardzo negatywne. Wygląda mi się na to, że dużo osób są bardzo wrażliwe na krytykę w stronę swojego kraju, bo go po prostu lubią i lepiej po prostu dawać sobie o tym sprawę, jak to zaczynasz. No wiecie, ja bym mógł robić taki kanał, fajny polski kanał, że Polska jest super, w ogóle najlepsze życie, Niemcy płaczą patrząc na Polskę i tak dalej. Ale no czasami to nie jest prawda i są rzeczy, które naprawdę mi się nie podobają i chcę być z wami szczerym i oczywiście zawsze jest fajnie mieć tam dużo wyświetleń i tak dalej, ale boję się, że jak wejdę w ten kierunek, że Polska jest super i tak dalej, jak coś mnie naprawdę mocno wkurzy albo coś się wydarzy, to nie będę mógł tego powiedzieć, bo ludzie po prostu będą oczekiwali ode mnie tylko jednego. I to jest po prostu taki kompromis, że ja wybieram być z wami szczerym, <laughs> mówić o rzeczach, które mi się nie podobają i bardzo bym chciał, żeby to się zmieniło. Czasami oczywiście mamy na to wpływ, czasami nie.
Będzie dobrze. Musicie mi zaufać. Trzymajcie się na pewno.
Ale jeżeli takie rzeczy robisz, no to zbierasz o wiele mniej wyświetleń, kanał mniej rośnie i dostajesz bardzo dużo, dużo, dużo hejtu w komentarzach. Mam nadzieję, że dla kogoś jest to jakaś wartość, że ktoś mówi szczerze i tak dalej i z jakiegoś innego punktu widzenia patrzy na Polskę, więc chyba najgłówniejsza rzecz, którą nie trzeba robić w Polsce, to krytykować Polskę, jak jesteś obcokrajowcem, narzekać i tak dalej, ale ja to robię, więc łamię zasady każdy raz, jak wypuszczam jakiś taki filmik. Więc tak, w Polsce nie chodzi tylko o przestrzeganie <laughs> przepisów prawa, ważne są także niepisane te zasady, które wynikają z kultury, tradycji i może po prostu codziennej relacji między ludźmi. A wy jak? Macie jakieś też takie zasady, którymi <laughs> warto wiedzieć? Możecie napisać ich w komentarzu, a jak wam się spodobało, no to możecie subskrybować ten kanał.